This is gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day of my life. My life.
Siemano, dzisiaj chciałbym zapowiedzieć gameplaya, no. No, czyli no odcinek no, z serii GTA San Andreas Multiplayer. Jak widać, kapitana Antisza dzisiaj ze mną nie ma, no bo musiał już kończyć, znaczy brat musiał dać komputer do dyspozycji, no i trudno. Więc nagram sam zapowiedź. No i no 4 czerwca prawdopodobnie będzie wrzucony odcinek, a z Minecrafta mieliśmy nagrywać, tylko że no nagraliśmy, tylko był problem, że w ogóle głosów nie było słychać, bo no Adrian nagrywał i się coś mu zepsuło tam z tym nagrywaniem, no i poszedł na marne i nie chciałem nam się drugi raz nagrywać. No i w sobotę jeszcze ma być ten serwer. No ten Minecrafta serwer mamy, bo tam głosowanie było, jeszcze nie wiadomo co wygra, bo jeszcze wszystko jest możliwe, jeszcze dużo czasu jest do głosowań. No także do następnego odcinka, na razie ziomeczki.